Cleo przygotowała występ polegający na prezentacji jej e, najpopularniejszych utworów. E, I zresztą bardzo fajnie, ponieważ w tym roku Cleo jest e, we wszystkich kategoriach, i w platynowej płycie, i w, i w sprzedaży cyfrowej, i w wyświetleniach internetowych numerem jeden. Także, także gratuluję z całego serca i z przyjemnością będę się temu przyglądał, jak ona wykonuje te utwory.
Jak połączyć rockowy zespół z dostojną orkiestrą?
Ważne, żeby ta orkiestra się dopasowała troszeczkę aranżacją do, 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 do zespołu. Tutaj będzie akustycznie i, i tym razem akurat, ale już się nie mogę doczekać, naprawdę, bo, bo to będą hity, ale hity, zagramy hity, które, które znacie, ale one nie są tak popularne na przykład jak Biała Armia, czy nie wiem, Dwa serca, dwa smutki, czyli piosenki, które, o których troszkę zapomnieliście, a my je odtworzymy i zagramy z orkiestrą.
Na pewno szykujemy wielką bombę. Tak nie do końca chcemy zdradzać, o co chodzi. Mogę powiedzieć tylko, że podczas występu pojawi się dziesięć cheerleaderek, niezwykle pięknych kobiet, tak jak ty. Naprawdę, słuchaj, jesteśmy z tego bardzo zadowoleni. Pojawi się też zwycięzca programu Got to Dance Dawid Ignaczak. Także myślę, że to wystarczy, żeby naprawdę zachęcić ludzi do tego, by uwierzyli nam, że szykujemy mega wielką bombę.